I struggled with filtering and achieving clarity for a long time.
Długo męczyłam się z filtrowaniem, by uzyskać klarowność.
And I knew that when I made my hazelnut infusion, it was going to be cloudy.
Spodziewałam się, że nalewka z orzechów laskowych będzie mętna. Przez wiele dni szukałam sposobu na to, by nasączyć orzechy alkoholem, by wydobyć z nich smak, a potem odfiltrować destylat tak, by szybko osiągnął odpowiednią klarowność.
Spent nights trying to figure out a way that I could steep my hazelnuts in all of my flavors and get all the flavor profile that I wanted, but somehow clean that up in a short period of time to get clarity that they could also be impressed by.
By God, that right there's amazing.
Niesamowite.
It's like 1,000 micron filter for drinking water.
To bardzo mocny filtr do wody.
It's not meant for this right here, but it's working damn fine.
Nie jest przeznaczony do takiego użytku, ale doskonale się sprawdza.
Take all the cloud out of it.
Usuwa zmętnienie.
Damn.
I didn't want to sacrifice flavor for clarity or clarity for flavor.
Nie chciałam rezygnować z klarowności kosztem smaku, ani na odwrót.
And everyone told me I had to pick one or the other.
Wszyscy mi mówili albo jedno, albo drugie.
But when you say I can't do something, I have to find a way to do it.
Ale jak słyszę, że nie da się czegoś zrobić, szukam na to sposobu.
This was my solution.
Znalazłam takie rozwiązanie.
You done done it.
Udało ci się.
It's like clear apple juice.
Wygląda jak sok jabłkowy.
My grandfather made this first machine.
Mój dziadek zrobił taką pierwszą maszynę.
I believe it was an old welding machine that he had converted.
Chyba ze starej spawarki.
He would take liquor right out the condenser.
Destylat prosto z kondensatora po tygodniu smakował jak 20-letni bourbon.
A week later, he's got 20-year-old bourbon.
Look at that pretty jar liquor sitting on behind you.
Frank postawił już słoik na stole.
Boy. Frank, if you're done, you can turn your jar over.
Jeśli skończyłeś, możesz nam go dać.
I'd rather sit here and see what the professor's doing.
Wolę tu zostać i popatrzeć, co robi pani profesor.
I'm with you.
Rozumiem cię.
I'm sitting here in awe right
Ja też jestem pod wrażeniem.
I mean, I see that she's cleaning it up.
Widać, że oczyszcza bimber, ale filtrowanie może go pozbawić dobrego orzechowego smaku.
It looks good. It's going through a filter. She could be taking all the taste out. You know, it had a good hazelnut taste.
It's not easy pushing that through that filter, is it, man?
Niełatwo coś przepuścić przez ten filtr, prawda?
No, it's not.
Owszem, ale to, co w życiu najważniejsze, nie przychodzi z łatwością.
But nothing in life worth having.
No truer words have ever been spoken.
Święte słowa.
She's fixed to have to get her some really dark sunglasses.
Przydadzą jej się ciemne okulary, bo ma przed sobą świetlaną przyszłość.
That future's bright over there.
She is.
Tak.